Dzień dobry, z tej strony Gołąbek. Każdy z Was ma zapewne jakiś stary sprzęt elektroniczny, który w szafach, szufladach czy na strychach zabiera miejsce, zbiera kurz i czeka na dzień porządkowy, by się go pozbyć do kosza. Okazuje się, że takie rzeczy jak nieużywane telefony czy laptopy wcale nie muszą skończyć w kuble ze śmieciami, a przy okazji można nieźle zarobić. Kto oglądał moje podsumowanie poprzedniego roku, ten wie, że elektronika nie jest mi obca i że bardzo dużo towaru się przewinęło na tym kanale, trafiając do recyklingu. U Marcina na kanale Tam na dnie trafiłem na serwis, który się zajmuje skupowaniem elektronicznych komponentów z różnych sprzętów codziennego użytku, jak i samych sprzętów w całości. Przejrzę teraz ofertę skupu elektropaka kropka p l, omawiając asortyment. Wysłałem już dużo elektroniki do podobnych skupów. Całkiem możliwe zatem, że ta prezentacja pomoże wielu osobom w identyfikacji i sortowaniu zgromadzonego materiału. Strona elektropaka kropka p l. Przewijam na dół do asortymentu i po kolei. Przy dyskach twardych nie ma zbyt dużo do dodania. Czy dysk pochodzi z peceta, czy z laptopa, to właściwie nie ma znaczenia. Pakujesz, wysyłasz i tyle. To samo z kolejnym punktem na liście. Bez różnicy, czy to C D, czy D V D, czy stacje dyskietek ze starszych modeli komputerów. Wszystko jest jedną grupą po dwa pięćdziesiąt za kilogram. W przypadku kart graficznych i innych kart rozszerzeń tu już następuje podział na takie z układem B G A i na takie, które tego układu nie mają.
Z karty należy usunąć zarówno aluminiowy radiator, jak i metalowego śledzia i inne metalowe elementy, jeżeli występują. W przypadku komputerów samochodowych tutaj nic nie trzeba tłumaczyć, po prostu komputery samochodowe w całości w cenie dziewięć złotych za kilogram i tyle. Pamięć RAM. Tutaj są dwa rodzaje. RAM ze stykami srebrnymi i RAM ze stykami złotymi. Znacząco się różnią ceną, co widać w przypadku srebrnych sześćdziesiąt pięć złotych kilogram, w przypadku RAM złotych sto pięćdziesiąt złotych za kilo. Jedyne co z nimi przed sprzedażą robić, to można usuwać nalepki, jak się dadzą łatwo usunąć oczywiście. Paski z paneli L C D. Jeżeli w procesie demontażu się tam jakoś połamią na pół, to to właściwie nie szkodzi. I tutaj jednym sortem są te paski z telewizorów i paski z matryc z laptopów. To jest właściwie to samo. Tu już więcej raczej nic nie trzeba dodawać. Płyty główne z pecetów. I tu jest też już zróżnicowana wycena pod względem układów, które zawierają.
A ściślej mówiąc pod względem liczby układów B G A, które są w środku, ale także pod względem wieku sprzętu, bo płyty główne, te starsze, są bardziej zasobne w metale szlachetne, przez co są droższe. Do usunięcia w procesie przygotowania płyty bateria, wszelkie karty rozszerzeń, wentylator, radiatory, procesor i pamięć RAM. Sprawa się ma podobnie z płytami głównymi z laptopów. Postępuje praktycznie analogicznie. Tu mamy tylko dwa rodzaje, bo są dzielone na nowe, które nie mają układów B G A i ogólnie stare, czyli te, które układy B G A mają. Do usuwania tak samo wentylator z chłodzeniem, procesor, RAM, jakieś karty rozszerzeń, jeżeli są, i ewentualnie nalepki te na płycie, jeżeli dadzą się łatwo usunąć. Teraz płyty klasy B, czyli temat rzeka. Zaliczają się do nich płyty koloru zielonego z praktycznie wszystkich urządzeń elektronicznych. Zaczynając od routerów Wi-Fi, przez dekodery, płytki z odtwarzaczy D V D, płytki z touchpada laptopowego, na konsolach do gier kończąc. Wycena indywidualna w zależności od tego, jaki jest rodzaj tych płytek. Zakres cen między siedem a osiemnaście złotych za kilogram.
Płyty klasy C, czyli płyty z zasilaczy, na przykład z magnetowidu, D V D czy konsoli, zwykle koloru brązowego lub żółtego. W tej klasyfikacji są też niekompletne płyty laptopowe, ale też płyty ze starego radia na przykład i ogólnie te stare brązowe płytki z różnych takich urządzeń, na przykład z lat osiemdziesiątych, gdzie te układy zupełnie nie wyglądają jak te współczesne. Płytki z dysków twardych, tak samo jak w przypadku dysków w całości, bez różnicy czy jest to płytka z dysku z laptopa czy z peceta. Płyty z komputerów samochodowych, dwadzieścia pięć złotych za kilogram. Po prostu komputer samochodowy pozbawiony obudowy. I tyle. Płyty wyciągnięte z napędów C D ROM, D V D ROM. Cena czterdzieści dwa złote za kilogram. Tutaj też nie ma żadnej filozofii. Wykręcasz ze stacji płytkę, pakujesz, sprzedajesz. I już. Trzeba jednak dodać, że płytki z tych małych C D ROMów z laptopów to jest osobny sort po trzydzieści złotych za kilogram. Płyty z telefonów komórkowych dzielą się na dwa rodzaje, czyli płyty z telefonów komórkowych nowych po czterdzieści dwa i płyty ze starych telefonów po sto za kilogram.
Sortowanie zależne, jak widać, od wieku samego telefonu. Płytki ze starszych są droższe, dlatego że mają w sobie więcej metali szlachetnych. Moim zdaniem nie opłaca się bawić w rozkręcanie telefonów, ale o tym szerzej nieco później. W przypadku procesorów nie ma się sensu zbytnio rozwodzić i odkrywać Ameryki na nowo. Wystarczy dopasować te procesory, które masz, do zdjęć poglądowych ze strony i po sprawie. Pakujesz, wysyłasz i gotowe. Można też sprzedać sprzęty bez rozbierania w całości. Dekodery, routery, laptopy bez baterii i tablety z bateriami. O ile w przypadku tabletów i laptopów, pod warunkiem, że są kompletne, jest to opłacalne i oszczędza czas, tak w przypadku routerów i dekoderów się to nie opłaca. Tam demontaż płytki z obudowy z reguły kończy się na czterech śrubkach, ewentualnie jakiś stalowy element zakrywający płytkę trzeba usunąć i tyle. Płytkę wtedy liczą w granicach dziesięciu złotych za kilogram, a płytki wyciągnięte z tabletów na przykład liczone są jako płyty klasy B. Niekompletne laptopy, gdzie wycena automatycznie leci w dół, zależnie od elementów, które zostały, warto rozebrać. A kiedy jest kompletny zestaw, to wtedy szkoda czasu na rozbieranie, bo wychodzi właściwie na to samo. Aby laptop był uznany za kompletny, musi zawierać dysk twardy, RAM, płytę główną i napęd. Jeżeli nie ma wszystkich tych elementów, to wtedy lepiej rozebrać na części.
Telefony komórkowe, smartfony. Przy smartfonach podział na te z bateriami i bez. Usuwać baterię zawsze, gdy się da, a zostawiać tylko w przypadku tych nowych modeli, gdzie bateria jest zalewana, a obudowa klejona. Różnica w cenie z bateriami po osiem, bez baterii jedenaście pięćdziesiąt. Przy telefonach klawiaturowych wystarczy usunąć tylną klapkę, baterię i gotowe. Rozkręcanie jest po pierwsze nieopłacalne, bo mimo ceny stu złotych za kilogram płytek większość wagi jest właściwie w obudowie, a po drugie rozkręcanie to strasznie czasochłonny proces, który ostatecznie zmniejsza wartość towaru. Ostatnia grupa to zasilacze komputerowe, ładowarki i zasilacze w całości po złotówce za kilogram. Po usunięciu obudowy płytka to płytka klasy C, liczona po pięć pięćdziesiąt. Zasilacz komputerowy bez kabla i z kablem. W obu przypadkach opłaca się puścić w całości, bo ten sprzęt akurat to straszny pożeracz czasu. W opcji bez kabla po dwa osiemdziesiąt za kilogram, z kablem po trzy osiemdziesiąt za kilo. Ale tak jak mówię, w obu przypadkach nieopłacalna rozbiórka, lepiej wysłać w całości. Tak się przedstawia asortyment skupu Elektropaka w telegraficznym skrócie. Mam nadzieję, że podstawowe informacje udało mi się jasno przekazać. W razie pytań można napisać drogą mailową czy telefonicznie i na pewno ekipa Elektropaki pomoże, gdyby były jakieś wątpliwości. Można też wysłać miks, na przykład płyt głównych, jak nie wiesz jak rozróżnić, posortują wtedy na miejscu.
Przesyłka przy paczkach powyżej dziesięciu kilo jest darmowa. Wystarczy się zalogować, podać ilość towaru i wysyłają kuriera. Polecam ten sposób sprzedaży elektroodpadów. Piąteczka.